Dzisiaj odzyskamy naszą ojczyznę, a wraz z nią nasze dziedzictwo.
Witam serdecznie w kolejnym meczu Gama. <clears throat> Gama z innym graczem KG z Ligi Diamentowej. Gam kontra reszta świata. Gam pokaże światu, <laughs> jak my to mówimy. Zobaczymy, nie wiem, jaka to rasa w ogóle, a nikt to. No Gam tradycyjnie Zerg. Głodny Zerg. I ruszyli. Proszę bardzo, jak blisko obok siebie, tak by się wydawało, nie? W jednej płaszczyźnie Gam. W kolorze czerwonym, w prawym dolnym rogu Overlorda rusza, drugi Zerg w kolorze niebieskim KG, KG, KG. Wypadałoby tak czytać, tak? KG. Niech pozostanie KG po naszemu, bo z angielskiego to by wychodziło KG, ale trzymajmy się naszej widowni. No, możemy tylko w tej chwili porównywać rozbudowę. Gam już zaczął nieckę. Cały Gam. Nieckę rozrodczą zaczął już w 40 sekundzie rozgrywki, co oznacza błyskawiczny atak na przeciwnika. Ciekawe, ciekawe. O, to ciężka sprawa. W diamentowej lidze dwa zergi będą się tam gryzły na oczach naszych o zwycięstwo i awans. Patrzmy, Gam poszedł gaz, ciekawe. Będziemy mieli zaraz... No tak, przeciwnik już ma drugą ekspansję w 1/3. No i skautuje, tak. No niestety już wie, że Gam będzie budował lingi. Jaka będzie jego odpowiedź? Zaraz zobaczymy. Zeskautował go dokładnie, obejrzał. Gam jeszcze worek jego nie doleciał. W takim sloganowym tekście worek, czyli Overlord.
Dwa psy, nie wypuści dwóch psów, dwóch lingów. Czytaj, tutaj Kaigi już kończy nieckę rozrodczą, ale ma jedną wielką przewagę. Mianowicie ma już drugą ekspansję, która się w tej chwili kończy i jest już gotowa do pracy. Teraz tylko przesyłanie robotnic z jednego do drugiego to jest kwestią czasu. Proszę bardzo. Na razie tylko wojo. Jeszcze robotnic nie przesyła jako wsparcie do drugiej ekspansji. Gam zaczął z dużym opóźnieniem do przeciwnika, za to ma już królową. No tak. No tak. Kaigi za to buduje, widzimy, będzie nam tutaj Bengi, będzie nam tu bombardował Gama. Gam już puścił pierwsze psy 3, 6, 8, żeby coś tam pokąsać. Nie wiadomo, czy to się uda. Jeśli, no nie zdąży jeszcze, nie zdąży skończyć tych bane'ów. Ajajaj, no i gryzionko, gryzionko, gryzionko. No i proszę bardzo, nie udało się. Nie udało się. Gam puścił w dwóch etapach. Gdyby razem zebrał wojo, mogło się to udać. Niestety przeciwnik obronił się. Ma już sporą przewagę w produkcji. Miał, dlatego trochę wcześniej zaczął ekspansję. Ma troszeczkę więcej wojska. No Gam teraz musi zmienić taktykę. Nie ma mowy o szybkim, nie ma mowy o raszu. Jeśli straci jeszcze tego worka, straci go na pewno. To też go cofnie o te 100 minerałów. To jest dużo. Pamiętajmy, że nie miał drugiej ekspansji, więc 100 minerałów boli. Boli, no supply block murowany. Bane'y już są produkowane, przerabiane. Do tego mało apy. Gam natomiast poszedł w roache. Roache buduje i tutaj z tymi roachami mógłby coś zawalczyć, bo Bane'y są bezsilne przy ataku z daleka, ale wszystko to gdyby. Gam ubezpiecza wejście. Podobnie robi to Keigi. Zapowiada się emocjonująca walka. To już nie będzie szybki rush, to nie będzie szybka rozgrywka. Widzimy 4:30. <clears throat> Żadna strona nie zyskała jakiejś zdecydowanej przewagi. <clears throat> No, Keigi robi już pierwszego upa. Gam nawet nie podchodzi do niego. Stracił trochę czasu na początku. No i zobaczmy. No, liczył na pełne zaskoczenie przeciwnika. Gdyby Kaigi postawił 3 bazy, to by go Gam zagryzł, ale on przecież skautował i wiedział już, że Gam szykuje szybki atak.
Gam pogoni Overlorda. Żeby nie widział, że... Tak, goni go stąd, żeby nie widział, co tu się dzieje. A tymczasem, proszę bardzo, zobaczmy jak ustawienia. Tak, Gam wspiera już robotnicę do drugiego złoża minerałów. Proszę bardzo, ale tu widzicie, KG już trzecią ekspansję. Gam jest tutaj wyraźnie opóźniony, jeśli chodzi o to. Ty postawił sunka. Mutuje już, dwa robi już gazy. Jeden tu pracuje pełną parą. U Gama jak z gazem, dwa jeszcze niezasilone. Dwa, jeden pracuje tylko. No, jeśli chodzi o ekonomię, oj, zagryzie mu tą królową. Zagryzie ją. Oj, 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 no niestety. Ach, tutaj Gam złapał go tymi roachami. Widzi KG, że tak nie wleci. Gam poleciał do góry zobaczyć trzecią ekspansję. Wie już jeszcze jedną rzecz. Gam nie ma trzeciej ekspansji, to już wie KG po tym Rainbow'u lingami. Będzie chciał wykorzystać to przeciwko Gamowi. Gam próbuje i zaszkodzić. No i tu jest Sunk, no i drugi buduje się. Gam tradycyjnie cofając się i atak. Oj, Bejny tu będą, Bejny, oj, niewiele mogą zrobić roachom Bejny. No i o to chodzi. Więcej roachów gdyby było. Gam pójdzie, chyba zniszczy tą ekspansję trzecią. No jest to jakieś rozwiązanie. Tu próbuję tu ratować czterema. 5, 6, no ale Gam w odpowiednim momencie zareagował. Musi cofnąć, bo widzi swoją odsiecz, która idzie z tej strony i dopiero razem to ma sens. Tak, jest razem zniszczy mu tą ekspansję. No KG już muszę się z nią pożegnać, chyba że w broni, ale tutaj do tego lingi próbują, nie za mało. No myślałem, że już po ekspansji, proszę bardzo. Rozciągnął bojo jakoś Gam. Dosyłanie moim zdaniem było niespójne. Ciekawe, ciekawe jak Gam to musi nadrobić przewagę, którą ma. Nie chodzi o wydobycie, bo wydobycie Gam ma na bardzo wysokim poziomie z racji tego, że mniej wydał kasy, bo poleciało trochę na sunki u KG. Do tego dodał Bejny, Roache plus ekspansja. Tu stawia już hydraliski plus apy. U Gama wygląda to następująco. Martwi mnie brak, są apy, są już apy budowane, nie zwróciłem uwagi, że są, już robi na pierwszym.
Gam. GamdelDiablo. W kolorze odpowiednim do niku czerwonym. Ciekawe, czy będzie próbował. No, mapa jest fajnie ciekawie ułożona. Można się rozbudowywać wzdłuż ściany całej. No i przez to bieganie jest jakby mniej skomplikowane. Gam mutował swoje roache. Przeciwnik tego nie zrobił. I co? Tu byłaby dobrą opcją, jeszcze zanim miał na te hydralistki lotki, ale w tej chwili to już nie. Gam będzie bronił swojej trzeciej ekspansji jak lew. Wie, że od tego zależy wszystko. Tam już bejny się budują. Wycofał wojo, bo widział, jak potężną armię ma tu Gam. Gam odsyła overlordy poza zasięg, żeby głupio nie złapać supli bloka. No bardzo przykre u Zerga jest. No wiadomo, można kilka overlordów naraz budować, no ale to jest kosztowne. No i czas, czas, czas. Tu się liczą czasem sekundy. O, Gam postawił jeszcze jedną bazę dodatkowo, żeby mógł więcej produkować woja naraz. Co w tym czasie, no też tu zmutował. Obserwera ma również. Boi się zakopywania przez Gama. No, jeśli chodzi o tą ligę, to dość długa już rozgrywka, 10 minut. Zwykle to już się rozgrywa. A tu mamy w zasadzie nic pewnego. Na chwilę obecną mamy nic pewnego. Gam szybko nadrabia apy. Ma już również hydraliski. To jest metoda, którą ostatnio zauważyłem, stosuję. Atak hydralisków z trzeciego rzędu. Załatwia sprawy. Tego worka już nie ma. Zawsze to stówka w plecy. Tego worka chyba też pożegna. Oj, chyba nie, będzie otoczyć, spróbuję wojo. Otoczyć, pak, jest. To jest najlepsza z metod otoczyć. Jeszcze do tego jazda, proszę bardzo, no. Przeczuł to Kajge, próbował wycofać się, żeby być w płaszczyźnie walczącej. No, ale kto tutaj ma przewagę? No, chyba Gam, jeśli chodzi o wojo. Tutaj stracił swoją szansę Kajge. Tu popełnił błąd. I to naprawdę poważny błąd. Pozwolił Gamowi zbudować takie wojo. Miał przewagę ekonomiczną. W tej chwili wygląda na to, że mógłby już stracić. Gam pogoni mu wojsko i zniszczy ekspansję. Jak uda mu się jeszcze parę robotnic rozwalić, no to cofnie nieźle Kajage. Tak jest, Gam się odpluwa, jak ja to nazywam. Widzi już, co się dzieje z ekspansją. Odejdzie teraz spokojnie z wojem. To, co się uda uratować, to uratuje. No i zbiórka. Zbiórka przed bazą, tak jest, to jest rozsądne. W tej chwili przewagę ma Ale ten już tutaj czwartą odbudował ekspansję w górnym, tego Gam nie widział. No i jaka będzie jego odpowiedź? Znaczy odpowiedź teraz powinna być KG, ale wyraźnie gra zachowawczo, boi się jakichś takich starć. Wchodził tutaj troszeczkę, wycofał. Chyba bardzo dużą ufność pokłada w dużej liczebnej armii. Tu się może przejechać, bo ekonomiczne sprawy, czyli cofanie przeciwnika u Zerga to jest podstawowa sprawa. Widziałem graczy, którzy walczyli o dosłownie pojedyncze robotnice. Wszystko skalkulowane, co się opłaca, co nie. Tu tak fajnie się zbliżeniowo, nie? Patrzą sobie w oczka. Overlordy. No, tutaj już mamy lurki. U Gama jak to wygląda. Gam, kurde, nie zrobił żadnego psa. Stawia 3-4 sunki. Ciekawe wyjście, żeby zablokować. Mamy dwie możliwości produkcji upów, ale to Fojo niestety zaboli, jak się zderzy z lurami. Raz, dwa, trzy, cztery lury. No, odpowiednio ustawione na obrzeżach mogą tak pokosić armię, że jakby wiedział. Gam próbuje czwartą ekspansję wysuniętą. <clears throat> No. <clears throat> Przepraszam. Ciekawy pomysł. Ciekawy pomysł tej ekspansji, bo jest trudna do obronienia taka wysunięta. Wprawdzie tutaj chronią kamienie. No pomiędzy nimi można by bronić. Kajak by się dowiedział, rozwaliłby tędy ścianę i to by zabolało. Gam ma czwartą ekspansję i w sumie 4-5 baz, z których może więcej woja produkować. Tutaj trzy sunki tylko tak, żeby zyskać na czasie, widzę, Kaj postawił, żeby przyszła odsiecz. Tu w ogóle nie ma w ekonomii ledwie jedna robotnica. Prawdopodobnie nie chce rozwijać więcej robotnic, bo się kończy tutaj minerały i tutaj i po prostu przerzuca. Tak, przerzuca. Rozsądnie niż potem wysyłać na jako manekiny ćwiczebne, żeby zmniejszyć populację, bo oczywiście do 200 można tylko, ale rzeczy podstawowe, tak? Nie będę tłumaczył. No dobra, zbliża nam się starcie. Tu próbuję obejść i tą samą metodą otoczyć wojska. Gam rozciąga jednostki, ale widzi przeciwnika i co? Zobaczył lury.
Udało mu się jedną, ale kosztem, kosztem, ajajaj. No i teraz Gam rozumie, chyba mutuje Overlord, sam też robi lury. Oj, oj, oj. Po ekspansji, po ekspansji. Już ma, czeka tylko na swoje lurki. Oj, tutaj Kaj się wysunął, a już Gam swoje położył i zamiata, i zamiata. No, gdyby Kaj tu nie ruszył tych lurek jeszcze przez chwilkę, dałyby straty, podchodziły te roache. Może nieduże, ale zawsze. A w ten sposób Gam całą ekspedycję załatwił. Całe wojo. No w tej chwili ten mutuje, ten robi już piątą bazę, za mało baz do tworzenia woja, proszę bardzo, zajął się walką. No wcale nie dziwne. Tam się losy decydowały dosłownie. No to pozamiatane jest. Zły ruch. Zły ruch ze strony Kaja. <clears throat> Jeśli już tak czekał z tym wojem i rozwijał bazę, to powinien poczekać naprawdę na wielką armię. No lury załatwią ekspansję, jednocześnie chroniąc wojsko, odcina również czwartą tą u góry i pójdzie do niej. Parę lur... Nie, nie zostawił. Lury chronią od ataku z tyłu. Ten bezsilny próbuje jeszcze zrobić sandbaja do bazy, żeby zaszkodzić. Gam tutaj ma minimalne jednostki. Widzi już nadlatające te, ale chyba poświęci nawet. Idzie na wymianę. Idzie na wymianę, bo jeśli te bazy są pane prawie. Nie ma tu kasy, nie ma minerałów, znaczy się. Może poświęcić sobie Gam spokojnie. I co robi? Co robi? Zobaczył, co się dzieje, widzi i spokojnie dobija gracza. Kaja. Nie wypuścił mu już wojsk, nie da wsparcia. Gam próbuje, tutaj będzie szedł na wymianę, straci. Poświęcił jedną, dwie ekspansje. Gam wie, że to już jest koniec. Idzie na wymianę. Ma i tak lepsze wojo. Zdecydowanie rozwali te jednostki. Przeciwnik już lurów nie może budować, już jest po nim. Jeśli chodzi o te jednostki, ma tu wprawdzie, nie ma gazu. No i maina spokojnie mu rozwala, wiedząc, że jeszcze zdąży. A tutaj proszę bardzo, mutalistki, które są bardzo groźne w tym momencie rozgrywki, gdyby mógł je zbudować. Nie ma gdzie, więc Gam. No i co? I poddał się. Poddał się. Widział przeciwnik, że Gam spokojnie z tym wojem teraz by wrócił. Nie skończył ten by już z tą bazą. Dobiłby go. Bardzo ładny mecz. GG.
No i kolejny meczyk Gama z Lidze Diamentowej. W prawym dolnym rogu GamdelDiablo, tym razem w kolorze niebieskim. Anti bardzo ładnie przywitał się w kolorze czerwonym, również zerg, dwa zergi. No właśnie ja lubię, jak gracze sobie okazują szacunek, potrafią się przywitać i niech wygra lepszy. Wiadomo, że to różnie bywa. Każdy kiedyś był gorszy i zawsze będą gorsi i lepsi od ciebie, jest takie powiedzonko. I trzeba to akceptować. Proszę bardzo. Anti już buduje nieckę rozrodczą. Gam również, tylko troszeczkę później. Obaj będą próbowali. To jest duża odległość, zbyt duża na to, żeby lingami coś zrobić. Za dużo czasu przebiegnięcia od bazy do bazy. Za duży czas. Gdyby byli obok siebie, może by to było szybsze. Gam produkuje już, buduje wydobycie gazu. Będzie robił prawdopodobnie szybkiego speeda. Anti już ma, zaczął speeda. Ma 4 lingi w drodze. No, Gam jest opóźniony. O i szybszy ma start, rozbudowę. Dobry timing u Antygo. No to nam wyrokuje ciekawy mecz. Pierwsze psy poleciały. 4-6. Gam jest za duża odległość. W drodze kolejne 4. No, Gam próbuje expa już zrobić. Tymczasem lecą, dobiegają pieski, dobiegają. Gam już widzi pieski i co? I rusza, rusza naprzeciw. Ten tu się rzuci pewnie na... Ojej, oj, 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 pogoni mu kota? Nie będzie walki, nie będzie walki, nie będzie wymiany. Jeszcze tym razem. Tu dosyła, czy Gam cofnie te wojo? Jeśli zagryzie mu ze dwie, to będą te dobiegające nie będą miały znaczenia. Ale nie, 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 nie. Uciekł, uciekł. Udało mu się uciec. Worek Antiego już wlatuje. Widzi drugą ekspansję. Anti nie ma, robi bejny. Bejny będzie chciał zmutować gdzieś tu w kącie. Ma już speedy. Gam ich nie ma.
Oj, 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 oj. Ma królową, chyba podciągnie królową tutaj do starcia, żeby mu pomogła pogonić mu kota. Nie, nie wysyła królowej. Królowa dobrze potrafi namieszać. O, są bejny. Co z tymi bejnami? Są dwa. Oj, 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 oj. O, jak głupio stracił te bejny. <laughs> Ten bejn się biega. Nie, no nie, co to było? Co to była za porażka jakaś, no. Gam w tym czasie zrobił speeda. <laughs> Temu bejny wybuchły przed własnym wojskiem. No nie, no to chyba nie za szczęśliwy. Moim zdaniem Anti miał tutaj taką przewagę. Niewielką, ale miał. I schrzanił to, po prostu schrzanił. Tu będzie próbował tymi czterema, pięcioma, jak Gam już ma dwie z dwóch baz, czyli dwa razy tyle buduje lingów. No tak, przegrał. Ale wyglądało bardzo groźnie, bardzo groźnie. Schrzanił to. GG.